Za nami drugi odcinek Lokiego i zaskoczenie znowu było kapitalnie. Omówimy sobie więc fabularne szczegóły, odpowiem na pytanie zawarte w tytule recenzji i wskażę też na jedną wadę, która pojawiła się w tym tygodniu. Zapraszam. Zanim zaczniemy, szybko jeszcze o tym, co było poprzednio. Otóż Loki, Mobius i Obi starali się powstrzymać czasopoślizgi tego pierwszego, a TVA próbowało ogarnąć duży bałagan powstały po zabiciu przez Sylvie tego, który trwa. Nowe dowództwo wydało rozkazy odnalezienia i schwytania żeńskiego wariantu Lokiego, a jak wiemy z końcówki odcinka, bohaterka trafiła do lat 80., a dokładniej do Broxton, gdzie do gustu przypadł jej jeden z postawionych wtedy McDonaldów.
Tried to use the Mind Stone on Tony Stark. It didn't work, so I threw him off the building.
Początek drugiego odcinka znowu może wydawać się lekko chaotyczny, bo oto twórcy zaplanowali sobie pewien skok czasowy pomiędzy końcówką pierwszego odcinka a początkiem drugiego. Bez ceregieli pokazują nam Lokiego i Mobiusa szukających X5 w świętej linii czasu, który złamał rozkazy i zaprzestał realizowania misji schwytania Sylwii. Zamiast tego został w 1977 roku gwiazdą filmową znaną jako Brad Wolfe, a akurat gdy trafiają tam Loki i Mobius, odbywa się premiera jego filmu zatytułowanego Zaniac. Co ciekawe, 1977 to nie musi być wcale przypadkowa data, bo właśnie wtedy w kinach debiutowała Nowa Nadzieja, nowy film George'a Lucasa początkujący Gwiezdne Wojny. X5 ucieka najlepszemu duetowi TVA, ale na szczęście Loki daje popis swoich podrasowanych nieco umiejętności i ostatecznie Brad Wolfe zostaje przez nich schwytany. To bardzo przyjemnie zrealizowana sekwencja otwierająca odcinek, w której mamy okazję nie tylko na trochę dynamicznej akcji, ale też możemy odwiedzić nowe miejsce z przeszłości, ulokowane na świętej linii czasu. Bawić się mogą scenografowie, a przy okazji też widzowie, w związku z tym, że zwyczajnie takie koncepty są bardzo atrakcyjne. Druga część odcinka to próba Mobiusa i Lokiego, aby wydobyć informacje od Brada, bo mimo tego, że został on aktorem, mimo tego, że wybrał drogę celebryty, sławy, wielkiego aktora, to jednak zrealizował swoje zadanie. Odkrył miejsce pobytu Sylwii i mało tego, wiedział również, co zamierza generał Dox, co będzie miało wielkie znaczenie pod koniec tego odcinka.
I thought it was spot on.
Nie czekają na nas jednak typowe, nudne sceny przesłuchań, bo twórcy postanowili wokół tego opowiedzieć coś bardzo ciekawego o głównych bohaterach. Jest trochę o Lokim i o tym, że ten próbuje zgrywać bohatera, chociaż wcześniej robił bardzo złe rzeczy. Jest trochę o Mobiusie i o tym, że żyje on fikcją, że ktoś narzucił mu inne życie, odbierając mu to, co kiedyś było prawdziwe. Jeśli pierwszy odcinek był kapitalnie nakręcony i wprowadzający nas w ten szalony klimat, tak drugi epizod to mistrzostwo pod względem scenariusza. Idealnie wyważone tempo, idealnie twórcy znajdują czas na to, żeby bohaterowie mogli pójść, zejść limonkowe ciasto i pogadać o życiu. Są momenty na to, żeby zwyczajnie dać widzom wytchnienie, ale też dać wytchnienie bohaterom, żeby mogli właśnie usiąść, pogadać o życiu i pogłębić w ten sposób relacje między sobą. W tle tego wszystkiego rozgrywają się jeszcze dwa inne wątki, które będą mieć na pewno duże znaczenie w przyszłości i jeden z nich dotyczy Ravonny Renslayer. Dowiadujemy się, że jej tempad może jest nieaktywny, ale ostatni raz komunikowała się z panną Minutką, co oznacza, że prawdopodobnie ta sztuczna inteligencja jest na jej usługach, ale dalej nie wiemy, jaki ma plan ta postać. A także mamy drugi wątek, ten związany jest z Obim, który odkrywa, że aby naprawić tkalnię i rozrzucone na wszystkie strony linie czasowe, potrzeba autoryzacji tego, który trwa. No ale ten nie żyje, więc zrobić może to tylko minutka. Wątki więc splatają się i głupio jest aż chwalić serial za to, że jest serialem, ale w przypadku Marvela, no to co wspominałem tydzień temu, no nie jest to regułą, że ich seriale mają serialową strukturę. Loki to ma, bo mimo tego, że mamy główny wątek prowadzony na przestrzeni jednego odcinka, to wokół tego jest jeszcze kilka innych pomniejszych, które będą mieć znaczenie później. Buduje to napięcie, buduje to coś, co pozwoli nam później wzmocnić stawkę ostatecznych wydarzeń, bo tutaj zarysowano dość znacząco, że może dojść do całkowitego rozpadu TVA. No i właśnie, skoro mówimy o TVA, to dlaczego nas, widzów, ma obchodzić, czy ta agencja będzie stała, czy też zostanie unicestwiona? Bo jeżeli uwierzymy Lokiemu, to zauważymy, że rzeczywiście jest to miejsce, które trzyma to wszystko w ryzach, jeśli chodzi o linie czasowe, ale niestety w tym odcinku rację ma też Sylvie, która mówi o zepsuciu przynajmniej połowy ludzi w szeregach TVA, co jest nieuleczalne jej zdaniem i widzimy potem, do czego są oni zdolni. Zanim jednak o samej końcówce odcinka, to ostatecznie naszemu duetowi, Lokiemu i Mobiusowi, udaje się wydobyć informację od X5, gdzie znajduje się Sylvie. We wspomnianym przeze mnie na początku recenzji McDonaldzie dochodzi do ponownego spotkania pomiędzy Lokim i Sylvie i jest to scena, w której naprawdę napięcie można kroić nożem. No ale nic dziwnego, bo jeżeli pamiętamy wydarzenia z poprzedniego sezonu, z finałowego odcinka, no to tam doszło do czegoś na wzór zdrady i to zdrady pojmowanej przez te obie strony w podobny sposób, to znaczy i Loki mógł się poczuć zdradzony, i Sylvie również, więc kiedy dochodzi do ich ponownego spotkania w tym McDonaldzie, to naprawdę jest gorąco i ta rozmowa nie klei im się tak jak kiedyś.
Don't overthink it.
Kiedy mamy rozmowę Sylwii i Lokiego, to jest kolejna taka sytuacja, jak wcześniej wspomniałem, że bohaterowie mogą w spokoju subtelnie ze sobą porozmawiać. To mamy też ciekawą rozmowę X5 z Mobiusem. Jedzą sobie frytki, piją szejka i wtedy też właśnie bohater Brad mięknie i zdradza drużynie, że generał Dox zebrała wierny sobie zespół TVA i ruszyła na masowe przycinanie rozgałęzień w linii czasowej. Loki i reszta reagują, powstrzymują jej oddział, ale i tak zdążyli oni przyciąć 30% wszystkich linii, co oznacza śmierć miliardów istnień. I tutaj jest mój jeden poważny zarzut w stronę serialu. Nie za dobrze siada ten wątek multiwersalny. Tak jak cała reszta jest świetna, tak tutaj ta ogromna stawka, niszczenie wielu istnień, ale tak jakby to nie wybrzmiewa, nie czuć tego. Nie jest to jasno wyłożone. Widzimy znikające z ekranu odgałęzienia i tutaj nie ma tego efektu, który zapewne twórcy sobie zamierzyli. Brakuje większej podbudowy tego zdarzenia i być może to pojawia się tutaj zbyt nagle, że drugi odcinek to jest jednak troszeczkę za szybko i ma to zbyt duże konsekwencje. Więc tak ważna rzecz dla całego multiversum, dla całego MCU nie wybrzmiewa dostatecznie dobrze, ale mimo wszystko to nie jest tak poważny zarzut, który mógłby rzutować na ocenę całościową tego odcinka. No i właśnie, zanim przejdę do podsumowania, zostaje nam jeszcze jedna rzecz, bo na pewno pod koniec epizodu zauważyliście Sylwii leżącą na swoim Fordzie i trzymającą pewien przedmiot. I postanowię wam wyjaśnić, co to za przedmiot, jeśli nie do końca pamiętacie końcówkę pierwszego sezonu. Nasza bohaterka trzyma bowiem zegarek, który otrzymała od tego, który trwa. To jest prawdopodobnie, bo nie widzieliśmy do końca w akcji tego przedmiotu, ale potężne narzędzie, silniejsze na pewno od tempadów i innych zabawek w tym świecie. W końcu jest to przedmiot, który mieli dostać Loki i Sylvie, aby zarządzać TVA, bo pamiętacie, że ten, który trwa, proponował dwa scenariusze naszym bohaterom. Albo go zabiją, albo przejmą kontrolę nad TVA. Istnieje więc teoria, że Sylvie, mając to narzędzie, i tak zechce doprowadzić do porządku w agencji, że będzie miała ona na tyle mocny argument w postaci tego zegarka, że będzie w stanie zaprowadzić ten porządek w tej organizacji, oczyścić ją i być może to właśnie ona finalnie stanie na czele tej organizacji. To jest jednak tylko teoria, zobaczymy, w jakim kierunku poprowadzi to serial. Więc mimo tego jednego zarzutu, który się pojawił w trakcie tego omówienia, To jest to kolejny kapitalny odcinek. Świetnie napisano wątki z problematyczną tożsamością pracowników TVA, zastanowieniem się Lokiego nad tym, czy pisana jest mu rola bycia wiecznym antagonistą i mamy tutaj też fajny występ X5 jako tego, który jest atrakcyjnym przyczynkiem do pchania fabuły w intrygujące strony. Do tego serial ciągle wygląda kapitalnie dla oczu. CGI tam, gdzie jest używany, wypada świetnie, natomiast czuć, że dużo rzeczy odbywa się w prawdziwie stworzonych lokacjach, co daje niesamowite wrażenie w porównaniu do tego, co mieliśmy w niedalekiej przeszłości.
You remember that time I was so angry with my father and my brother, I went down to Earth and I held the whole of New York City hostage with an alien army. I have an army.
We have a Hulk.
Za nami trzeci odcinek i gdybym miał pokusić się o stworzenie takiego rankingu, subiektywnego rankingu najlepszych odcinków seriali MCU, to myślę, że ten ulokowałbym bardzo wysoko. Dlatego, że ja jestem mega dzikiem na bardzo dobrze napisane scenariusze i tutaj mamy naprawdę świetnie napisany scenariusz, jeśli chodzi o budowanie postaci, jeśli chodzi o rozwijanie ich wątków, relacji między nimi, dodawanie do nich jeszcze czegoś nowego i ciekawego, to wszystko naprawdę się udaje. A do tego mamy bardzo pomysłową reżyserię, bo wydaje mi się, że jeszcze lepiej niż w pierwszym sezonie mamy tutaj lepiej implementowany humor. Aktorzy już dobrze znają swoje postaci, wiedzą, jak je grać. No, relacja Mobiusa z Lokim jest po prostu wielkim jednym fajerwerkiem, więc to wszystko procentuje i to też jest ciekawy wniosek dla Marvel Studios, że jednak popłaca robienie seriali w formie serialowej, dawanie im drugich sezonów, po to, żeby widzowie, ale też żeby aktorzy mogli lepiej z tymi postaciami się zżyć i z nimi się utożsamiać i lepiej rezonować z tym, co dzieje się na ekranie, więc no, póki co wszystko jest bardzo optymistyczne. Jestem przekonany, że dalej też będzie dobrze, że też za tydzień sobie pospekulujemy, powyjaśniamy pewne fabularne rzeczy. I co? No mam nadzieję, że tak właśnie będzie i wy będziecie tutaj razem ze mną. Także dzięki za wszystko, dzięki na dzisiaj. Widzimy się za tydzień. Zostawcie po sobie ślad i do zobaczenia.